Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości. W pierwszym indywidualnym konkursie skoków po igrzyskach w Pjongczangu Kamil Stoch potwierdził rewelacyjną formę i zdecydowanie wygrał konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich w Lahti. Dzięki temu umocnił się na pozycji lidera klasyfikacji generalnej. Czwarty był Dawid Kubacki, a my łączymy się z Michałem Regulskim, który konkurs obserwował z bliska. Michale, być może jeszcze za wcześnie o tym mówić, ale widząc formę Kamila, wydaje się, że pewnie zmierza po kryształową kulę, czyli zwycięstwo w całym cyklu Pucharu Świata.
Tak, bez wątpienia na to wygląda. To był zdecydowanie jeden z najbardziej spektakularnych sukcesów Kamila Stocha w Pucharze Świata. Zwycięstwo numer dwadzieścia siedem. Styl to jedno, drugie nota, jaką uzyskał, trzysta czternaście punktów, absolutnie kosmiczna i po trzecie przewaga, z jaką pokonał rywali. Drugiego Markusa Eisenbichlera i trzeciego Stefana Krafta pokonał różnicą ponad dwudziestu siedmiu punktów. W klasyfikacji Pucharu Świata Kamil Stoch powiększył swoją przewagę nad drugim Richardem Freitagiem do stu dwudziestu siedmiu punktów. Wszyscy są pod wrażeniem mocy, stylu i formy naszego skoczka, ale nasz mistrz olimpijski tradycyjnie tonuje hura optymistyczne nastroje. Mówi, że jest przed nimi jeszcze bardzo trudny turniej Raw Air, maraton skoków w Norwegii, a później wielki finał w Planicy do zdobycia sześćset punktów.
Z Lahti Michał Regulski, bardzo dziękuję za relację. Zwycięstwo Kamila Stocha i drugie miejsce naszych skoczków w drużynie to tylko jedne z wielu dobrych sportowych informacji tego weekendu. Kapitalne informacje napłynęły też z Birmingham, gdzie zakończyły się halowe Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce. Nasi sportowcy zdobyli tam aż pięć medali, w tym dwa złote, co dało nam rewelacyjne, wysokie trzecie miejsce w klasyfikacji medalowej Mistrzostw Świata. Mateusz Nowak.
I teraz po swoją dwudziestą siódmą wiktorię Kamil Stoch w powietrzu.
Najlepszy w piątkowych kwalifikacjach, sobotnim konkursie drużynowym i dziś.
Pokaż. Tak skacze mistrz świata, tak skacze mistrz olimpijski, tak skacze ktoś, kto jest niesamowity w tym, co robi.
Ten weekend należał do Kamila Stocha.
Prawdziwy profesjonalista, sto trzydzieści cztery metry i niemal pół metra na sekundę wiatr wiejący z tyłu skoczni i noty.
Nasz najlepszy skoczek nie pozostawił rywalom żadnych złudzeń i dwudziesty siódmy raz zwyciężył w zawodach Pucharu Świata.
To na piątym stanowisku fiński sędzia Tom Nyman, ale popatrzmy, jakżeż pięknie.
Dziś wygrał z przewagą prawie trzydziestu punktów nad drugim Markusem Eisenbichlerem.
Skakało mi się tutaj super.
Każdy skok to była czysta przyjemność, czysta radość i no i poniekąd szkoda, że ten weekend się kończy.
Dzięki zwycięstwu Stoch umocnił się na czele klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Leć jak najdalej. osiemdziesiąt osiem i dwie dziesiąte kilometra na godzinę. Ładnie wysoko i daleko, daleko szybuje Polak.
Polak ma sto dwadzieścia siedem punktów przewagi nad Richardem Freitagiem, który dzisiaj był dopiero piętnasty. Do końca rywalizacji zostało sześć konkursów. W Lahti dobrze wypadli wszyscy biało-czerwoni.
Spokojny lot. No i ładny skok, zakończony pięknym telemarkiem. Dwójka skoczków.
Tuż za podium wylądował Dawid Kubacki.
A zatem decydować będą, bo też noty za styl dla Dawida jest jedna.
W czołowej dwudziestce było aż pięciu polskich skoczków.
Wczoraj powalczyliśmy w drużynie, e, dzisiaj też całkiem, całkiem fajne skoki. Wydaje mi się, że jest to, jest to wszystko na dobrej drodze i tam będę Kamila gonił.
Ciągnij, Adam! Zostało jeszcze tylko sto metrów.
Sukcesów skoczkom pozazdrościli inni nasi sportowcy. Adam Kszczot po profesorsku rozegrał finał biegu na osiemset metrów podczas halowych Mistrzostw Świata w Birmingham i wygrał.
Ma już dwa metry, trzy metry przewagi. Mamy pierwszy medal i od razu złoty.
Wszystko w głowie gra, w nogach jak widać też nie zabrakło. Świetny bieg. Teraz z perspektywy czasu łatwy, ale <laughs> jakby przed biegiem byśmy rozmawiali, no to dalej był trudny bieg.
Trudny był na pewno bieg Marcina Lewandowskiego na półtora kilometra. Polak poradził sobie jednak kapitalnie i finiszował na drugim miejscu.
Jest! Medal dla Polski! Cudowny, cudowny Marcin Lewandowski.
A chwilę później kolejne srebro zdobyła sztafeta pań.
Małgorzata Hołub biega na metę.
To, co zdarzyło się potem, przerosło oczekiwania największych optymistów.
Że będzie złoto! Mamy złoto! Złoto! Jest, jest, jest złoty medal!
Polska sztafeta cztery razy czterysta metrów pokonała faworyzowanych Amerykanów i zdobyła złoto, bijąc przy tym halowy rekord świata.
Się rozpędzi teraz jak lokomotywa, bo on to potrafi zrobić.
Kapitalny występ Polaków w Birmingham brązowym medalem w skoku o tyczce zwieńczył Piotr Lisek.
Weź pobiegnij, załóż wysoko tą tyczkę. W górę teraz Piotr jest! pięć osiemdziesiąt pięć!
Fenomenalne wieści z Lahti i z Birmingham, nie gorsze z holenderskiego Apeldoorn. Zaledwie dwudziestoletni Szymon Sajnok został mistrzem świata w omnium, czyli wieloboju w kolarstwie torowym. Zwycięstwo decydowało się do ostatnich metrów ostatniej konkurencji.
Przed startem powiedziałem sobie, że ja nic nie muszę, mogę tutaj zdobyć medal, mogę zrobić koszulkę, ale jak się nie uda, to jest jeszcze wiele szans. Jestem wciąż właśnie, mam dwadzieścia lat, mam jeszcze wiele szans, więc sobie tak podszedłem na to, do tego na luzie i chyba to była recepta na to wszystko.
Kamil Stoch, dwudzieste siódme zwycięstwo.
Receptę na wygrywanie już dawno znalazł Kamil Stoch.
Zwycięstwo w karierze w zawodach Pucharu Świata i pięć.
To było w dwa tysiące pierwszym roku, na tym mniejszym.
Szansa na kolejny triumf już za tydzień w Oslo.
Polskiego skoczka na Salpausselce.
Mateusz Nowak, Wiadomości.
Trzykrotnie triumfował tutaj Adam.